Zespół Pasji do Nieruchomości ma ogromną przyjemność zaprezentować kolejną metamorfozę nieruchomości, jaka znajduje się we Wrocławiu w kamienicy na trzecim piętrze. Mieszkanie przeszło remont generalny. Obecnie możecie zobaczyć je jeszcze przed remontem. A na powierzchni pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych znajdowały się dwa duże pokoje, wąska łazienka oraz mała kuchnia. Wielkim atutem tej nieruchomości są dwa balkony. W mieszkaniu zmieniliśmy no niemal wszystko, a przede wszystkim układ funkcjonalny. Wymieniliśmy podłogi, całą elektrykę oraz hydraulikę. No, przenieśmy się zatem do nowej odsłony tej nieruchomości, w jakiej nasz zespół wykonał szerokie prace remontowe. Zapraszam do pierwszego pokoju premium o powierzchni dwudziestu pięciu metrów kwadratowych z niezależną łazienką, aneksem kuchennym oraz balkonem. Obecnie możecie zobaczyć, jak prezentuje się pierwsza łazienka, już nieco odświeżona. Jak widzicie, głównym elementem, jaki wyróżnia ten pokój, to ściana okienna z zachowaną cegłą i łukami nad oknami. Oryginalny projekt, zabudowa w kolorystyce beżowo-granatowej z elementami drewna o głębokim wybarwieniu, to zdecydowanie elementy wyróżniające to mieszkanie. W kolejnym pokoju premium, na powierzchni prawie trzydziestu metrów kwadratowych, znajduje się salon z aneksem kuchennym, wydzielonym miejscem sypialnianym oraz nowoczesną łazienką. Ta część mieszkania charakteryzuje się bardziej stonowaną i spokojniejszą kolorystyką, co wnosi elegancję i ponadczasowy styl. Oczywiście cała zabudowa, podobnie jak w pierwszym pokoju, została wykonana na indywidualny projekt. Mieszkanie jest idealnie przygotowane pod wynajem dla osoby, jaka pragnie posiadać dobrze zoptymalizowaną oraz zyskowną nieruchomość. Jeśli podobają Ci się nasze realizacje, skontaktuj się z nami. Może poczujesz, tak jak my, pasję do nieruchomości. Oczywiście czekamy na Wasze komentarze oraz subskrypcje na kanale YouTube Pasja do Nieruchomości.